Podsumowując, w tym filmie pokazaliśmy jeden z najpopularniejszych problemów związanych z bezpieczeństwem w sieci. Dotyczy ono oszustw związanych z zakupami internetowymi. Polega na wysłaniu wiadomości e-mail z fałszywym linkiem do strony banku. Logując się na stronie tego banku, oddajemy osobom trzecim wszystkie nasze dane logowania. Jak się przed tym bronić? Odpowiedzi jest wiele. Można na przykład porównać cenę tego samego przedmiotu z innymi aukcjami. Drugim sposobem sprawdzenia, czy oferta na pewno jest prawdziwa, jest sprawdzenie nagłówka wiadomości e-mail.
Kolejnym sposobem jest sprawdzenie autentyczności strony internetowej banku. Jak to zrobić? To proste. Jeżeli obok adresu strony bankowej widzimy zieloną kłódkę oraz domenę firmy, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Więc następnym razem, jeżeli będziecie chcieli kupić jakiś przedmiot o bardzo okazyjnej cenie, warto zastanowić się dwa razy, czy na pewno nie próbują nas oszukać. A tymczasem dziękujemy za uwagę. Koniec.
Koniec.
Nie no, tego koniec to już chyba nie będzie.
<laughs> Nie no, koniec się wytnie.
Nie, no nie.